Ty, patrzę, a tam zapierdala taka. No centralnie taka locha. Ostatnio byłem na Ty, coś ci powiem. Ostatnio pojechałem na Poniatówkę. Wiesz, co to jest plaża? Jak zasypiałem, to było słońce. Ty, budzę się. Kurwa, ciemno. Ty, patrzę, a tam zapierdala taka. No centralnie taka locha. Wiesz, dzik. Budzę się. I tak obsrany, no po prostu się bałem. I tak się, wiesz, cofam, cofam, wiesz, mówię, kurwa, bo ona szła ode mnie tyle, tyle co... Cofam się, kurwa, wiesz, tak na tych plecach, na tych plecach. I ty, ja się tak cofam i wiesz, co słyszę z tyłu? Mówię, kurwa, ty! A ja wpadłem na jebanego, kurwa, prosiaczka, kurwa, wiesz, na warchlaka to. I całe szczęście, że ta jebana locha, kurwa, nic nie zrobiła, bo ja byłem taki obsrany. I tak, wiesz, i się nie ruszam. I ten, kurwa, prosiaczek mnie wyminął i poszedł. Całe szczęście, że pobiegł, kurwa. Bo przecież, wiesz, nie wiem, ile w tym jest prawdy. Ale tak mówią, że ta locha to najbardziej broni tych warchlaków.
A za tobą warchlak, a locha z przodu.
No tak, ja tak się cofałem, bo tak jeden, drugi, trzeci, czwarty szły za nią. I ja tak, wiesz, bo ja to uciekałem. Ja patrzę do tyłu, a tam normalnie ten mały prosiaczek, kurwa, ty.
Czekaj.
Człowieku.